Halo, halo. Jesteście? Miś ma naszykowaną taką walizeczkę, walizeczko plecak i za chwilkę będziemy pakować do niego różne rzeczy. Ale chodzi tutaj o pomoc misiowi w zapakowaniu rzeczy, które będą mu potrzebne na wyjeździe, aby dbać o higienę osobistą. Bo wszyscy dzisiaj miś będzie razem z Wami przeprowadzał mały eksperyment. Miś zamienił się teraz w naukowca. On się tak łatwo przedziera. I teraz, co się stanie z zarazkami, jeśli taki kawałek tutaj wrzucę? A? Czy widzieliście to? Nawilżany papier, mokruś, ten, którego znacie z różnych historii z misiem Welwetysiem.
Dzisiaj witam Was prosto z misiowej łazienki. Uwaga, biorę nową chusteczkę. Mój pomocnik ma na imię Krysia. Krysiu, czy pokażesz nam, jak się wydmuchuje nosek? Spróbujemy. Macha ogonkiem, więc chyba tak. Uwaga, najpierw jedna dziurka. Teraz druga. Ślicznie. Wycieramy jeszcze pod spodem. Tak. I brudną chusteczkę do zmieszania.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was wszystkich. Cieszę się, że jesteście ze mną dzisiaj i z misiem. Witam przedszkolaków i witam Wiktorię. Masz na imię Wiktoria? Tak? Cześć, fajnie, że jesteś z nami. Super. Woda też jest potrzebna, żeby zadbać po prostu w domu o czystość. No na przykład, nie wiem, umyć naczynia, tak? Jeżeli mamy ręcznik papierowy, to możemy sobie zapakować na jakąś wycieczkę, tak? Misiu, co mamy? Mamy kanapkę z żółtym serem. Pyszności. Ręcznik jest papierowy fajny, bo jest mocny, więc nic nam tutaj nie kruszy się, nie wylatuje.
Cztery zestawy żetonów i na każdym zestawie mamy tak. Mamy oczywiście papier toaletowy, suchy, mamy papier nawilżany, mokruś. Drodzy, bardzo Wam dziękuję za cały cykl spotkań razem z Misiem Welwetusiem. Super było Was tutaj widzieć i co tydzień się z Wami spotykać. Mam nadzieję, że dużo się dowiedzieliście albo sobie przypomnieliście o zasadach higieny osobistej. Pozdrawiamy Was serdecznie i jeszcze raz dziękujemy bardzo.